Jak czyścić ekspres do kawy Jura E osiem E B? To bardzo dobrze, że właśnie takie pytania padają najczęściej, bo to znaczy, że chcecie dbać o swoje ekspresy, a jeżeli dbamy o ekspres, to on długo będzie nam dobrze służył. Jak czyścić ten ekspres? W tym pytaniu nie odpowiem o odkamienianie, o wymianę filtra i o czyszczenie systemu mleka, bo to są duże tematy, to są trzy oddzielne pytania w tym zestawieniu. A tutaj opowiem Państwu przede wszystkim o czyszczeniu modułu zaparzającego tabletką czyszczącą raz na sto osiemdziesiąt zaparzeń, bądź też raz na osiemdziesiąt cykli przepłukania przy wyłączaniu ekspresu, co wystąpi wcześniej. Ten proces jest bajecznie prosty, automatyczny. Ekspres prosi nas o opróżnienie tacki ociekowej w momencie, kiedy go uruchomimy. Zaczyna się przepłukiwać i w pewnym momencie podaje jasny komunikat: wrzuć tabletkę. I dopiero wtedy wrzucamy jedną tabletkę czyszczącą, taką malutką kulkę, tutaj do wsypu kawy mielonej. Potwierdzamy, że to zrobiliśmy i ekspres kontynuuje proces czyszczenia. Ten proces trwa około dwudziestu minut. Po tym wszystkim ekspres jest gotowy do dalszej pracy. A jakie jeszcze czynności pielęgnacyjne powinniśmy wykonywać przy ekspresie? Ekspres przepłukuje system mleka. Przepłukanie systemu mleka jest to zaciągnięcie kilku kropel wody, przepuszczenie przez ekspres i przez wylewkę mleka. Nie jest to idealne czyszczenie systemu mleka, ale jest to takie podręczne narzędzie. Ono może być automatyczne, ono może wykonywać się samo piętnaście minut po ostatniej zrobionej kawie mlecznej. Co więcej, regularne czyszczenie zbiornika na ziarna raz na dwa miesiące, tylko i wyłącznie suchą szmatką. Czyszczenie zbiornika wody też jest istotne w momencie, kiedy mamy miękką wodę. Tam mimo wszystko może nam się coś osadzić. W związku z tym miękką stroną gąbki myjemy ten zbiornik od środka również raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Natomiast jeżeli mamy twardą wodę, możemy użyć do tego odkamieniacza. Zalewamy pojemnik odkamieniaczem, odstawiamy na noc, oczywiście odpowiednio oznaczony.